Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj
Tradycyjnie Radek.
Oj, Venom 2. Powiem tak, dzisiaj sobie powiemy oczywiście o Venomie 2, o Venomie 2 Carnage, bo taki jest polski tytuł. Nie będziemy gadać sobie spoilerowo, ale właśnie na tym polega problem, że tutaj poza sceną po napisach, o której będziemy jeszcze gadać zupełnie w oddzielnym filmie, nie ma w sumie co spoilerowo gadać, <laughs> aż tak. Naprawdę.
No, trzeba powiedzieć, że Sony, jak to zwykle ma w swoim zwyczaju, pokazało wiele rzeczy już w zwiastunach. I na przykład to, co pamiętacie, ponieważ omawialiśmy zwiastuny wcześniej na kanale, była na przykład w zwiastunie scena z pojedynku Venoma z Carnage'em w katedrze i ona jest w tym filmie i ona jest finałową sceną tego filmu. Oczywiście nie znaliśmy do końca całego kontekstu, ale w sumie na podstawie tego, co widzieliśmy w zwiastunach, można było sobie przewidzieć, jak będzie wyglądała fabuła tego filmu i w sumie ona tak wygląda.
Bo to były między innymi twoje wątpliwości w przypadku naszych reakcji, jak wychodziły zwiastuny, bo ty przewidywałeś, że to może być mroczne, że to może być takie nie do końca zawsze dobrze widoczne, a ta scena walki była dosyć przejrzysta, bo ja powiem tak, Venom 2 to nie jest zły film, nie jest on gorszy od pierwszej części, według mnie jest bardziej spójny pod wieloma względami, ale to nadal nie jest to, czego ja bym wymagał od Venoma, ale nie zdziwię się, jeśli wielu osobom, między innymi wielu z was, spodoba się ten film.
Według mnie jedną z takich większych zalet tego filmu w porównaniu do jedynki jest to, że ta jest krótszy. I z tego powodu, że jest krótszy, to w sumie mamy tylko to, co jest najlepsze z Venomem, ponieważ sam początek to wiadomo, że głównie to są po prostu dialogi pomiędzy Eddie Brockiem oraz Venomem, co jest sympatyczne, może czasami trochę głupie, ale przynajmniej jest sympatycznie, przynajmniej się to fajnie ogląda. I
Jest to rozrywka, powiedzmy.
tak, a potem oczywiście dostajemy taką po prostu szczątkową fabułę, która ma nas doprowadzić do tego, właśnie do tego ostatecznego pojedynku pomiędzy Venomem oraz Carnage'em. Dzięki temu, że nie mamy jakichś, nie wiem, dodatkowych elementów, które, nie wiem, mają nam jakoś przedłużać ten film do tych dwóch pełnych godzin, tylko właśnie dostajemy taką banalną fabułę, to dzięki temu po prostu jest to głupie, jest to banalne, ale przynajmniej się przyjemnie ogląda.
To znaczy, ja mam właśnie problem z tym przyjemnie ogląda, bo początek nawet zaczyna się tak spoko, fajne są te interakcje między właśnie Eddiem Brockiem a Venomem. Fajnie, mi też bardzo siadł Woody Harrelson jako Carnage, bo on jest taki, ta jego mimika i to jego zachowanie, jakby rzadko jest tak w filmach, że aktorzy są naprawdę dobrze dobrani pod psychopatów.
<laughs> Sorry, Woody Harrelson, ale ty naprawdę pasujesz tutaj. Bardzo mi pasował tutaj jako ten Carnage, tylko był początek, było zakończenie, a co środek? Ja rozumiem, że dobrze, że nie był rozwleczony ten film, ale to nie było tam też nic w środku dobrego.
No tak. Właśnie według mnie jest problem, że w środku mieliśmy trochę scen związanych właśnie z ukochaną Ediego, czyli z Ann, natomiast no, po prostu za mało dostaliśmy o Carnage'u, za mało dostaliśmy jego backstory. Znaczy mamy jedną bardzo fajną scenę właśnie wtedy, kiedy Kasady wysyła Ediemu pocztówkę, tam właśnie przedstawiającą, przedstawiającą historię z jego życia, która w ogóle jest animowana i to animowana w naprawdę takim bardzo fajnym stylu.
Bardzo była ładna ta sekwencja, ogólnie te retrospekcje były całkiem w porządku i fajnie budowały nam historię, tylko później z tą historią niewiele się zrobiło.
Tak, nie dostajemy jakoś tego jakoś pokazanego dalej, jakoś głębiej. Mamy to, są pewne takie elementy związane z przeszłością Kasadiego zarysowane, ale nie jest to jakoś pogłębione w odpowiedni sposób i przez to też na przykład traci się cały ten wątek pomiędzy Kasady oraz jego ukochaną, czyli postacią graną przez Naomi Harris, której w tej filmie jest w sumie kilka minut tak naprawdę.
No, wiesz co, mi najdziwniejsze było dla mnie później to rozwiązanie tego konfliktu między, no, znaczy no jakby między Kassadim, Carnage'em, który jest jakby no oddzielnym bytem od Carnage'a, Carnage'em, który jest oddzielnym bytem od Cassidy'ego i właśnie między Shriek, między tą postacią graną przez Naomi Harris, bo mamy później takie pewne zderzenie na pewnym <laughs> etapie i miałem takie, okej, to jest bardzo, powinna być bardziej emocjonalna sprawa, ale ten film nie zdążył tego zbudować, żeby mnie to obchodziło aż tak bardzo.
No <laughs> właśnie, to jest problem, że dostajemy trochę tego Woody'ego Harrelsona, dostajemy trochę tej Naomi Harris, ale w sumie to jest trochę. Zamiast tego mamy na przykład scenę, w której Venom jest w barze i mówi, wygłasza swoją przemowę. I jakby co, ja nie sądzę, żeby to była jakaś...
Przypomniałem sobie o tym.
<laughs> Jakby co...
<laughs> Po co to było w ogóle?
Właśnie, jakby co, to ja nie uważam, że to była jakaś totalnie zła scena.
Nie, to była zabawna scena, to była dobra rozrywka, ale
Tak, była zabawna, tylko... Ale właśnie mamy takie sceny, a nie mamy...
zupełnie do całej reszty filmu nam nie pasowało to.
No właśnie, ta...
No pomimo tego, że przyznam, że to była fajna scena, ale...
No powiedzmy szczerze, że gdyby Sony chciało nożyczkami ją usunąć i potem reklamować, uwaga, dajemy wam rozszerzoną wersję filmu, to w sumie Te filmy by się niczym nie różniły, ponieważ zawartość...
To jest jedna z tych scen, która normalnie by została wywalona do dodatków specjalnych, powiem szczerze. Ale wiesz co, jakby wziąć ten film i pociąć go w taką antologię przygód między Eddiem i Venomem i Carnage'em właśnie teraz, to by wyszło tak, wiesz, z 15 fajnych takich shortów na Disney+. <laughs>
<laughs> Wiesz, może też mi się akurat kojarzy, że taki przypadek drugiej części Atlantydy, która jest naprawdę trzema odcinkami anulowanego serialu połączonymi w jeden. <laughs> No.
O Jezu, no tak.
Więc tutaj też można tak powiedzieć, że mamy połączone tak jakby kilka osobnych odcinków, które w jeden film, który niby się składa w jakąś historię, ale tak naprawdę nie do końca.
Wiesz co, ale pomimo wszystko bardzo się cieszyłem, że poszedłem na Venoma 2 i głównie z tego powodu, że to jest jeden z tych filmów też odwlekanych od jakiegoś czasu. Miałem takie, ach, kurczę, chciałbym to wreszcie obejrzeć. Miło by było, jakby nie był przesuwany ten film, więc udało się na szczęście obejrzeć ten film, niestety z dwutygodniowym opóźnieniem, ale nie wiem, jakim cudem nie została mi zaspoilerowana scena po napisach. Jak coś oczywiście przypominamy, będziemy sobie gadać oddzielnie, w oddzielnym filmie o scenie po napisach, bo to jest zupełnie inna historia i <laughs> szczerze chyba o scenie po napisach mam więcej do porozmawiania, więcej do pogdybania niż o całym filmie.
Och. Ale ogólnie, znaczy z mojej perspektywy, wiadomo, można narzekać na wszelaką głupotę tego filmu, ale według mnie ta ostateczna walka pomiędzy właśnie Venomem oraz Carnage'em, no jest naprawdę w kilku momentach możesz przynajmniej zaskakiwać różnymi rozwiązaniami. Tak jak powiedziałeś, nie jest aż tak ciemna, jak mogłoby się wydawać po zwiastunach i więc jeżeli ktoś, nie wiem, po prostu lubi, jak sobie symbionty walczą jeden z drugim, to po tym filmie się nie zawiedzie. Oczywiście jakby liczył, żeby jakoś liczył, żeby zostało wytłumaczone, tam dokładnie przedstawione, żeby historie stojące za tymi postaciami były jakieś lepsze, a nie takie totalnie pretekstowe i ucięte w połowie, to się zawiedzie, a jeżeli po prostu walka pomiędzy symbiontami, to jest okej.
No.
I trzeba powiedzieć, że Sony idzie totalnie na granicy PG-13.
Bardzo na granicy.
Tak, są czasami takie sceny, że gdyby, nie wiem, zostawić 3 klatki więcej czy coś tego typu, to już byłaby totalnie erka, więc jakby co, są momenty, gdzie symbionty, szczególnie Carnage, rozwalają ludzi. Oczywiście nie widzimy tego do końca, czasami po prostu jest coś zasłonięte, czasami po prostu jest ucięcie na inną scenę, ale Jakby co, to nie jest to kompletnie pominięte.
Ale wiesz, z pierwszym Venomem miałem takie, że już no teraz już te kilkanaście miesięcy, kilka lat po tym, jak obejrzałem ten film, mało co pamiętam z tego filmu. A tutaj nawet nie mam czego zapomnieć, bo mamy początek, który jest dosyć spójny. Wszystko, co tutaj było, było bardzo spójne i bardzo mi to grało wszystko w jednej historii, tylko brakowało mi trochę jakiegoś tam no, rozwinięcia poza tym. Nie, może zamiast niektórych scen, które były mniej potrzebne tutaj w tym kontekście, nie wiem, no były, wiesz co, nawet ta scena z tym Venomem w klubie <laughs> nie była taka zła.
No,
Ona też by miała sens, jakby dodać tam troszkę więcej tego ciężaru. Okej, może po prostu ja nie czułem, może ja po prostu czegoś innego wymagałem po tej produkcji. Tragicznie nie było, było w porządku.
jeżeli przeżyliście Venoma 1, to Venom 2 będzie tylko przyjemniejszym doświadczeniem.
Tak, myślę, że nie, zdecydowanie to jest na pewno coś lepszego niż pierwsza część i tu się muszę z tobą zgodzić. Dajcie nam znać, co wy uważacie o tym filmie, czy wam się podobał, czy nie podobał. Dajcie nam znać w komentarzach.
Zapraszamy też na nasz serwer na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu.
Tak, link do niego znajdziecie w opisie. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dać łapkę w górę pod tą recenzją, jeśli wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i w filmie o scenie po napisach. Na razie.
Cześć.